Arnold Demaskator to ja, fake newsa wyczuję raz, dwa. Arnold Demaskator. Pojawiłem się, aby demaskować fake newsy w otaczającym nas morzu informacji. Widząc, jak poważny jest to problem i jak takie informacje mogą zmieniać nasz światopogląd, psuć relacje międzyludzkie, rozwijać różne zaburzenia psychiczne, lęki, nerwice, depresje oraz powodować jeszcze wiele różnych niepożądanych następstw, chciałbym Was oświecić, że nie wszystko złoto, co się świeci i nic nie jest po prostu czarne lub białe. Na początek zadajmy sobie pytanie, czym jest fake news? Oczywiście to fałszywa informacja, która przedstawiana jest jako fakt. Skąd biorą się fake newsy i czemu mają służyć? Tworzą je ludzie, którzy chcą zmanipulować opinią odbiorcy w celu osiągnięcia pewnych korzyści. Najczęściej to dążenie do władzy, pieniędzy i prestiżu. Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że chodzi tylko o politykę, ale nic bardziej mylnego. Fake newsy tworzone są w dużej mierze ze względu na łatwe dochody z reklam, czyli kliknięcia. Więc do tego grona możemy zaliczyć większość tych huhu, niesamowitych miniaturek z karty na czasie YouTube lub krzykliwe nagłówki informacji w serwisach informacyjnych, gdzie tytuł sugeruje niebywałą sensację, a w treści mamy przysłowiowe pierdnięcie komara. Często fake newsy mają swoje źródło w plotkach, miejskich legendach lub teoriach spiskowych i mogą być zwykłą formą żartu, którą ktoś przedstawia jako fakt, aby wywołać sensację. Pamiętajcie, że fake newsy tworzą ludzie, którzy uważają was za głupszych od siebie. Dlatego mam takie marzenie,
I have a dream.
aby stworzyć na tym kanale armię, która w błyskawicznym tempie zadziobie i rozdrapie każdego fake newsa. Na początek zapoznajcie się z bardzo praktyczną planszą opublikowaną przez Stowarzyszenie do Spraw Bezpieczeństwa Systemów Informacyjnych I S S A Polska, która jest świetną instrukcją, jak weryfikować wiadomości i czego nie robić, żeby nie wyjść na przykład na pożytecznego idiotę, który lajkuje i udostępnia bez zastanowienia wszystko jak popadnie. Link do planszy w opisie pod filmem. Jeżeli znajdziecie jakieś ciekawe informacje, które chcielibyście, abym dla was zweryfikował lub sami zdemaskujecie fejka, to podsyłajcie mi poprzez mój fanpage. Link również w opisie. Już niebawem przełknę pierwszą porcję fake newsów i przedstawię je w serii pod tytułem Wypluwka. Czym jest wypluwka? Link w opisie. A teraz już lecę. Uhu. Arnold Demaskator.